Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony stresem życia codziennego? Czy kiedykolwiek chciałeś zachować spokój i jasność umysłu, niezależnie od tego, co dzieje się wokół ciebie? Wyobraź sobie, że możesz stawić czoła każdemu wyzwaniu ze spokojem, nie pozwalając, aby cokolwiek tobą wstrząsnęło. W dzisiejszym filmie odkryjemy starożytne sekrety filozofii, która obiecuje przemienić twoje życie. Przygotuj się na odkrycie potęgi stoicyzmu i poznaj praktyczne wskazówki, które pomogą ci zachowywać się tak, jakby nic ci nie przeszkadzało. Zostań z nami, ponieważ to, czego się wkrótce nauczysz, może być kluczem do bardziej zrównoważonego i szczęśliwego życia. Zaczynajmy, ale najpierw chciałbym Cię poprosić o subskrypcję tego kanału, aby te treści docierały do coraz większej liczby osób. Jak zachowywać się tak, jakby nic ci nie przeszkadzało? Na pierwszy rzut oka może się to wydawać niemożliwe, ale dzięki wskazówkom dotyczącym stoicyzmu, którymi się dzisiaj podzielimy, przekonasz się, że jest to całkowicie osiągalne. Najpierw zrozummy, czym jest stoicyzm. Stoicyzm to szkoła filozoficzna, która pojawiła się w starożytnej Grecji około III wieku przed naszą erą i została założona przez Zenona z Citium. Jego zwolennicy, stoicy, wierzyli, że kluczem do szczęśliwego i spełnionego życia jest życie w zgodzie z naturą oraz przyjmowanie wydarzeń życiowych ze spokojem i rezygnacją. Innymi słowy, stoicy bronili idei, że nie powinniśmy dać się przytłoczyć przeciwnościom życia, ale raczej stawić im czoła z odwagą i spokojem. Jedną z głównych idei stoicyzmu jest rozróżnienie między tym, co jest pod naszą kontrolą, a tym, czego nie mamy. Stoicy wierzyli, że powinniśmy skupiać się wyłącznie na tym, co możemy kontrolować, na przykład na naszych działaniach, myślach i emocjach. Rzeczy, na które nie mamy wpływu, takie jak zachowanie innych, pogoda czy niespodziewane zdarzenia, należy przyjmować ze spokojem, bez oporu. Ta idea jest podstawą zachowywania się tak, jakby nic ci nie przeszkadzało, ponieważ akceptując, że na pewne rzeczy nie mamy wpływu, unikamy niepotrzebnego cierpienia. Przyjrzyjmy się teraz praktycznym wskazówkom, jak włączyć stoicyzm do swojego codziennego życia i zachowywać się tak, jakby nic ci nie przeszkadzało.
Praktykuj akceptację.
Zaakceptowanie rzeczy takimi, jakie są, to pierwszy krok. Kiedy coś nie idzie zgodnie z planem, zamiast rozpaczać i frustrować się, weź głęboki oddech i zaakceptuj sytuację. Nie oznacza to bierności czy rezygnacji, ale raczej uznanie, że to, co się wydarzyło, już się wydarzyło i jedyną rzeczą, którą możesz kontrolować, jest twoja reakcja. Zastanów się nad nietrwałością.
Pamiętaj, że wszystko jest tymczasowe. Trudności i wyzwania, przed którymi stoisz dzisiaj, nie będą trwać wiecznie. Stoicy wierzyli, że refleksja nad nietrwałością rzeczy pomaga nam docenić teraźniejszość i nie przywiązywać się do problemów.
Widok negatywny.
To interesująca praktyka, podczas której wyobrażasz sobie najgorsze możliwe scenariusze. Może się to wydawać sprzeczne z intuicją, ale wizualizując trudności, mentalnie przygotowujesz się na stawienie im czoła i zmniejszasz wpływ emocjonalny, gdy faktycznie się pojawią. Co więcej, sprawia to, że bardziej cenisz dobre rzeczy, które masz w swoim życiu. Zachowaj spokój pod presją. Kiedy jesteśmy pod presją, naszą naturalną reakcją może być stres lub niepokój. Ale praktykując stoicyzm, możemy wytrenować swój umysł, aby reagował spokojnie. Pamiętaj, że sposób, w jaki zareagujesz, jest wyborem. Staraj się zachować spokój i jasność umysłu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Kontroluj swoje myśli. Nasze myśli mają ogromny wpływ na to, jak się czujemy. Stoicy wierzyli, że możemy wytrenować umysł, aby myślał bardziej racjonalnie, a mniej emocjonalnie. Kiedy pojawi się negatywna myśl, kwestionuj ją. Żądaj sobie pytanie, czy to naprawdę prawda i czy można na to spojrzeć z bardziej pozytywnego lub neutralnego punktu widzenia.
Praktykuj wdzięczność. Wdzięczność to potężne narzędzie.
Koncentrując się na dobrych rzeczach w swoim życiu, zmniejszasz wagę problemów. Stoicy codziennie praktykowali wdzięczność, zastanawiając się nad rzeczami, za które byli wdzięczni i uznając wartość każdej najmniejszej chwili szczęścia.
Szukaj cnoty.
Dla stoików prawdziwe szczęście wynikało z cnoty. Oznacza to działanie w zgodzie z wartościami i zasadami etycznymi, dążenie do bycia osobą uczciwą, odważną, mądrą i umiarkowaną. Koncentrując się na cnocie, odsuwasz się od błahych trosk i skupiasz się na tym, co naprawdę ważne. Zastosujmy te wskazówki w praktycznych, codziennych sytuacjach. Wyobraź sobie, że stoisz w korku. Zamiast irytować się i niepokoić, możesz ćwiczyć akceptację, uznając, że nie możesz kontrolować ruchu ulicznego, ale możesz kontrolować swoją reakcję. Wykorzystaj ten czas, aby zastanowić się nad rzeczami, za które jesteś wdzięczny, lub poćwicz negatywną wizualizację, wyobrażając sobie, że ruch może być gorszy. Inny przykład jest w pracy. Być może masz trudnego kolegę lub wymagającego szefa. Zamiast pozwalać, aby miało to na ciebie negatywny wpływ, możesz zastosować kontrolę myśli, próbując spojrzeć na sytuację z innej perspektywy.
Być może twój współpracownik przeżywa trudny okres, a twój szef po prostu naciska na wyniki. Zmieniając sposób, w jaki postrzegasz sytuację, możesz zmniejszyć stres i działać spokojniej i racjonalnie. Nie możemy zapominać o relacjach osobistych. Konflikty z rodziną czy przyjaciółmi są powszechne, ale stosując stoicyzm, możesz radzić sobie z tymi sytuacjami spokojniej. Zaakceptuj fakt, że nie możesz kontrolować działań innych, ale możesz kontrolować sposób, w jaki na nich reagujesz. Praktykuj wdzięczność za obecność tych ludzi w swoim życiu i zawsze staraj się postępować cnotliwie, będąc uczciwym i wyrozumiałym. Krótko mówiąc, stoicyzm uczy nas skupiania się na tym, co możemy kontrolować, akceptowania tego, czego nie możemy zmienić i szukania cnoty we wszystkich naszych działaniach. Włączając te zasady do naszego codziennego życia, możemy zachowywać się tak, jakby nic nas nie niepokoiło, stawiając czoła wyzwaniom ze spokojem i odpornością. Skoncentruj się na kontroli wewnętrznej. Jedną z głównych idei stoicyzmu jest rozróżnienie między tym, co jest pod naszą kontrolą, a tym, czego nie mamy. Stoicy wierzyli, że powinniśmy skupiać się wyłącznie na tym, co możemy kontrolować, na przykład na naszych działaniach, myślach i emocjach. Rzeczy, na które nie mamy wpływu, takie jak zachowanie innych, pogoda czy niespodziewane zdarzenia, należy przyjmować ze spokojem, bez oporu. Ta idea jest podstawą zachowywania się tak, jakby nic ci nie przeszkadzało, ponieważ akceptując, że na pewne rzeczy nie mamy wpływu, unikamy niepotrzebnego cierpienia.
Praktyka akceptacji.
Czym jest akceptacja? Zaakceptowanie rzeczy takimi, jakie są, to pierwszy krok. Kiedy coś nie idzie zgodnie z planem, zamiast rozpaczać i frustrować się, weź głęboki oddech i zaakceptuj sytuację. Nie oznacza to bierności czy rezygnacji, ale raczej uznanie, że to, co się wydarzyło, już się wydarzyło i jedyną rzeczą, którą możesz kontrolować, jest twoja reakcja. Praktyczny przykład. Wyobraź sobie, że spóźniłeś się na autobus do pracy. Zamiast rozpaczać, wykorzystaj ten czas na zastanowienie się, co można zrobić dalej. Być może możesz skorzystać z okazji, aby przeczytać książkę w oczekiwaniu na następną lub wykorzystać ten czas na lepsze zaplanowanie dnia. Zaakceptowanie faktu, że spóźniłeś się na autobus, nie zmienia faktu, ale zmienia twoją reakcję i zmniejsza stres. Refleksja nad nietrwałością.
Czym jest nietrwałość? Pamiętaj, że wszystko jest tymczasowe. Trudności i wyzwania, przed którymi stoisz dzisiaj, nie będą trwać wiecznie. Stoicy wierzyli, że refleksja nad nietrwałością rzeczy pomaga nam docenić teraźniejszość i nie przywiązywać się do problemów. Praktyczny przykład. Przypomnij sobie, kiedy ostatni raz przeżyłeś trudną sytuację. Teraz zauważ, jak ta sytuacja minęła i mogłeś ruszyć dalej. Zastanów się nad faktem, że niezależnie od tego, jak trudna może się wydawać sytuacja, w końcu minie. Pomaga to zmniejszyć niepokój i strach przed przyszłością.
Negatywny widok.
Czym jest negatywna wizualizacja? To interesująca praktyka, podczas której wyobrażasz sobie najgorsze możliwe scenariusze. Może się to wydawać sprzeczne z intuicją, ale wizualizując trudności, mentalnie przygotowujesz się na stawienie im czoła i zmniejszasz wpływ emocjonalny, gdy faktycznie się pojawią. Co więcej, sprawia to, że bardziej cenisz dobre rzeczy, które masz w swoim życiu. Praktyczny przykład. Przed ważną prezentacją w pracy wyobraź sobie, że możesz zapomnieć przemowę lub że twój sprzęt ulegnie awarii. Wizualizacja tych scenariuszy pomaga w tworzeniu strategii radzenia sobie z nimi, jeśli tak się stanie, a także pozwala docenić, gdy wszystko idzie dobrze. W ten sposób staniesz się bardziej odporny i przygotowany na każdą ewentualność. Zachowanie spokoju pod presją. Jak zachować spokój? Kiedy jesteśmy pod presją, naszą naturalną reakcją może być stres lub niepokój. Ale praktykując stoicyzm, możemy wytrenować swój umysł, aby reagował spokojnie. Pamiętaj, że sposób, w jaki zareagujesz, jest wyborem. Staraj się zachować spokój i jasność umysłu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Praktyczny przykład. Wyobraź sobie, że jesteś na napiętym spotkaniu w pracy. Zamiast pozwalać, aby presja cię pochłonęła, ćwicz głębokie oddychanie i pamiętaj, że możesz kontrolować tylko swoje własne działania. Mów wyraźnie i spokojnie, koncentrując się na tym, co możesz zrobić, aby pozytywnie wpłynąć na sytuację. Kontrola myśli. Po co kontrolować myśli? Nasze myśli mają ogromny wpływ na to, jak się czujemy. Stoicy wierzyli, że możemy wytrenować umysł, aby myślał bardziej racjonalnie, a mniej emocjonalnie. Kiedy pojawi się negatywna myśl, kwestionuj ją.
Żądaj sobie pytanie, czy to naprawdę prawda i czy można na to spojrzeć z bardziej pozytywnego lub neutralnego punktu widzenia. Praktyczny przykład. Jeśli uważasz, że nie nadajesz się do wykonania jakiegoś zadania w pracy, żądaj sobie pytanie, dlaczego tak myślisz? Jaki jest prawdziwy dowód? Często nasze negatywne myśli nie mają solidnych podstaw. Zmień swoje myślenie na coś bardziej konstruktywnego. Na przykład, mogę się uczyć i doskonalić dzięki temu zadaniu.
Praktyka wdzięczności.
Czym jest wdzięczność?
Wdzięczność to potężne narzędzie.
Koncentrując się na dobrych rzeczach w swoim życiu, zmniejszasz wagę problemów. Stoicy codziennie praktykowali wdzięczność, zastanawiając się nad rzeczami, za które byli wdzięczni i uznając wartość każdej najmniejszej chwili szczęścia. Praktyczny przykład. Pod koniec każdego dnia poświęć chwilę na zastanowienie się nad trzema rzeczami, za które jesteś wdzięczny. Mogą to być proste rzeczy, jak przyjemna rozmowa, pyszny posiłek lub chwila wyciszenia. Pomaga to przenieść uwagę z problemów na pozytywne rzeczy w życiu.
Szukaj cnoty.
Czym jest cnota? Dla stoików prawdziwe szczęście wynikało z cnoty. Oznacza to działanie w zgodzie z wartościami i zasadami etycznymi, dążenie do bycia osobą uczciwą, odważną, mądrą i umiarkowaną. Koncentrując się na cnocie, odsuwasz się od błahych trosk i skupiasz się na tym, co naprawdę ważne. Praktyczny przykład. W sytuacji, gdy musisz podjąć trudną decyzję, żądaj sobie pytanie, jakie jest najbardziej sprawiedliwe i etyczne działanie. Nawet jeśli decyzja jest trudna, działanie zgodnie ze swoimi zasadami przynosi poczucie spokoju i satysfakcji, ponieważ wiesz, że postąpiłeś słusznie. Zastosowanie stoicyzmu w życiu codziennym. Zastosujmy te wskazówki w praktycznych, codziennych sytuacjach. Wyobraź sobie, że stoisz w korku. Zamiast irytować się i niepokoić, możesz ćwiczyć akceptację, uznając, że nie możesz kontrolować ruchu ulicznego, ale możesz kontrolować swoją reakcję. Wykorzystaj ten czas, aby zastanowić się nad rzeczami, za które jesteś wdzięczny, lub poćwicz negatywną wizualizację, wyobrażając sobie, że ruch może być gorszy. Inny przykład jest w pracy. Być może masz trudnego kolegę lub wymagającego szefa. Zamiast pozwalać, aby miało to na ciebie negatywny wpływ, możesz zastosować kontrolę myśli, próbując spojrzeć na sytuację z innej perspektywy.
Być może twój współpracownik przeżywa trudny okres, a twój szef po prostu naciska na wyniki. Zmieniając sposób, w jaki postrzegasz sytuację, możesz zmniejszyć stres i działać spokojniej i racjonalnie. Nie możemy zapominać o relacjach osobistych. Konflikty z rodziną czy przyjaciółmi są powszechne, ale stosując stoicyzm, możesz radzić sobie z tymi sytuacjami spokojniej. Zaakceptuj fakt, że nie możesz kontrolować działań innych, ale możesz kontrolować sposób, w jaki na nich reagujesz. Praktykuj wdzięczność za obecność tych ludzi w swoim życiu i zawsze staraj się postępować cnotliwie, będąc uczciwym i wyrozumiałym. Stoicyzm uczy nas skupiać się na tym, co możemy kontrolować, akceptować to, czego nie możemy zmienić i szukać cnoty we wszystkich naszych działaniach. Włączając te zasady do naszego codziennego życia, możemy zachowywać się tak, jakby nic nas nie niepokoiło, stawiając czoła wyzwaniom ze spokojem i odpornością. Mam nadzieję, że te wskazówki okazały się pomocne i że już dziś możesz zacząć praktykować stoicyzm.